W dwa tysiące drugim roku do Stanów Zjednoczonych przyjechała dziewiętnastoletnia Adrianna Mucińska Ross. Oficjalnie w związku z kontraktem dla znanej agencji modelek. Jednak na dwutygodniowej wizie zamiast na wybieg trafiła prosto do rezydencji Epsteina w Palm Beach. To, co ujawniają akta sprawy, jest niezwykle wymowne. Relacje osób pokrzywdzonych opisują jej specyficzne zadania. To ona przyjmowała młode kobiety w progu posiadłości, kierowała je do zamkniętych pokoi i towarzyszyła im w drodze na spotkania, które, jak wiemy z późniejszych dochodzeń, miały tragiczny przebieg. Dokumenty lotów potwierdzają jej status. Korzystała z prywatnej floty miliardera, bywała na jego wyspie i podróżowała w towarzystwie najważniejszych polityków świata. W hierarchii organizacji Epsteina zajmowała trzecie miejsce. Sam miliarder mówił o niej krótko. Ona układała mi życie. Tuż przed interwencją służb federalnych z rezydencji w niewyjaśnionych okolicznościach zniknął sprzęt komputerowy oraz główne serwery danych. Z dostępnych relacji wynika, że to właśnie Mucińska Ross pomagała w wynoszaniu tych urządzeń. Gdy w końcu doszło do przesłuchania, skorzystała z prawa do odmowy zeznań trzysta czterdzieści dwa razy. Mimo obszernego materiału dowodowego i licznych skarg, Adrianna Mucińska Ross nigdy nie usłyszała wyroku. Objęto ją specjalną ochroną prawną gwarantującą dozgonną nietykalność. Obecnie prowadzi spokojne życie w Miami. Sąsiedzi postrzegają ją jako miłą i pracowitą osobę, nie znając jej mrocznej przeszłości.